Co nam nie służy? Brak ćwiczeń, brak ruchu, stagnacja. Ubieranie się w za małe ubrania albo takie, które do nas zupełnie nie pasują. Niestosowanie się do kolorystyki, która nam odpowiada i pasuje, a to wszystko powoduje, że skupiamy się na tym, że mamy dobrze wyglądać, a nie dobrze się czuć. Ale czy można dobrze wyglądać, gdy nie czujemy się dobrze? Nasz sadystyczny krytyk wewnętrzny, czyli mówienie o sobie źle. Odwiedzanie ludzi czy chodzenie do miejsc, które wyraźnie nam nie służą. Jedzenie byle czego albo odmawianie sobie wszystkiego. Brak kontaktu z ciałem, brak kontaktu z naszymi potrzebami. Słuchanie innych, opieranie się tylko na opinii innych. Nie sprawdziwszy tego, jak my coś czujemy, czego my potrzebujemy, nie sprawdziwszy tego, jaką my mamy wiedzę w danym temacie i jak chcemy ją skonfrontować z wiedzą osób, które w danym temacie są ekspertami w porównaniu z nami. Jeśli już sięgamy po opinię czy poradę, to zawsze do kogoś mądrzejszego od nas. Skoro każda zmiana jest zmianą wewnętrzną, nie widzę sensu, żeby zmieniać ubrania, zmieniać garderobę, jeśli nie jesteśmy na to gotowe, jeśli nie akceptujemy swojego ciała. To jest działanie na próżno. Człowiek oddzielił w tych czasach myślenie od czucia, miłość od seksu, wygląd od zdrowia. Ale to wszystko jest systemem naczyń połączonych, tak samo jak energia jest funkcją stanu materii. Materia i energia nie są rozerwalne, nie istnieją osobno. Tak jak my tutaj nie damy, nie zaznamy, można powiedzieć, w pełni integralnego życia, jeśli nie zaakceptujemy swojego ciała, procesów w nim zachodzących i jeśli nie będziemy starali się ich zrozumieć. Życie powierzchowne, oparte na, na złudzeniach, na jakiejś kreacji nas, na jakiejś wymyślonej powierzchowności, którą chcemy zaprezentować, to nie jest elegancja. To, co pokazujemy na zewnątrz, to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Wszystko zaczyna się wewnątrz. Cało, cała nasza gracja, całe nasze poczucie, że jesteśmy ważni, że jesteśmy w pełni, zaczyna się od wewnątrz, od pracy naszych narządów, od tego, jak się traktujemy na co dzień, od tego, w jaki sposób myślimy. Myślimy też w taki sposób, że to jest element naszego pokarmu. Jeśli myślimy o sobie źle, jeśli cały czas doszukujemy się wszędzie zła, to wpłynie dobrze? Nie ma takiej możliwości.
Materia jest wbrew pozorom bardzo logiczna, energia też. Wszystko jest wbrew pozorom bardzo połączone i bardzo logiczne. I działa powiązane ze sobą ściśle. Więc czy możemy szukać spełnienia na zewnątrz, jeśli nie mamy go w sobie? Nie ma takiej możliwości. To jest po prostu niespójne i niemożliwe.
Podsumowując, jeśli nie wierzysz w to, co mówisz, jeśli nie czujesz naprawdę tego, co mówisz, to pozostaną tylko słowa. Ciało w to nie uwierzy. Zatem elegancja to nic innego jak harmonia pomiędzy przepływami w twoim ciele, pomiędzy twoimi myślami, pomiędzy tym, co czujesz, pomiędzy tym, czego pragniesz, jak działasz, pomiędzy tym, co mówisz i co robisz. Tak teraz sobie myślę na koniec, że i chyba ten miesiąc najdotkliwiej mnie tego nauczył, jak, jak trudne jest to zwykłe ludzkie balansowanie pomiędzy tą chęcią kreacji a zwykłymi codziennymi obowiązkami, które też chcemy, żeby były kreacją, żeby nie były nudne i wciąż te same. Chcemy żyć na co dzień pięknie. Nikt nie chce budzić się z natarczywymi myślami, niewyspany, z bólem głowy, czy z bólem brzucha, czy z jakimkolwiek innym bólem. Najtrudniejsze jest to odnalezienie harmonii w zwykłych czynnościach, które wcale może nie są takie zwykłe. Może my przez nasz, nazwijmy to, ból życia codziennego stwierdziliśmy, że one są takie zwykłe i takie niepotrzebne i takie może czasem żałośnie małe, ale chyba, chyba jednym z najważniejszych elementów jest dostrzeżenie, że te zwykłe czynności my możemy stworzyć jako niezwykłe, jako nienudne, jako wyjątkowe, jako nasze, jako rytuały. Nasze ciało nieustannie dąży do równowagi. Nasza nadświadomość wie więcej, widzi więcej. Więc spróbujmy każdego dnia włączać do świadomości to, co wie więcej.